Will we get another car?
Probably not. We got lucky before.
So we're walking. My shoes are gonna break.
Well, we'll have to hope they hold out.
My feet are gonna bleed again.
We'll tear up a shirt and tie them up if we have to.
It's not so bad. I mean, you've done this before.
Louis, zamknij się już, kurwa.
Probably pretty good at it by now. Almost like going home for you guys.
Yeah, and it almost killed us. You saw how fucked up we were after that car crash.
Swear.
Jestem dorosły, mogę.
We're here. The road's that way. Anything you want to say before we go?
A mogę poprosić mój pistolet z powrotem?
I've said plenty.
Oddaj pukawkę.
Thanks for trying to keep us.
You're welcome. I wish you could stay. I didn't want this.
Come on, let's just go.
Give us a minute, would you?
Yeah, so do I. I wish we hadn't fucked it up.
You didn't. Marlon did. Even dead, he's still ruining shit.
Jesus, Violet. Give him some fucking peace.
Just stay safe. Both of you.
Oddaj pukawkę. Dreadowy. Rewolwer. Odłóż broń na ziemi i idź w cholerę.
I must be stupid. I can't leave you out here unarmed.
No, mądra decyzja.
Well, thanks.
Violet, jak coś możesz iść z nami, mówię serio. Trzecia osoba na pewno nie zawadzi.
The sun'll set soon.
How do you know?
I don't know, I can just feel it.
How?
There's this cold that settles on my skin. It happens right before a storm, too.
O nie, to już ten wiek. O kurwa. No to jest niewesoło z nami. Jesteśmy już w takim wieku, że nasze ciało przeczuwa jakieś burze, deszcze, problemy. No to już jesteśmy jedną nogą w grobie.
Done running from all the bad people. And the monsters.
I don't know. I'll do everything to keep you safe.
I'll keep you safe too.
Hide!
No ale kurwa, czy naprawdę musimy dostać jeszcze nas, no, muszą do nas strzelać w takiej sytuacji? No I swear to God.
Now come on out. I saw a couple of you on the road. How long you think you can hide?
Shit.
That from the train station?
Gościu.
Yes.
The one Brody was scared of.
Yeah.
Dostałeś żarcie, powinieneś być nam wdzięczny. No ale mam takie dziwne wrażenie, że z dorosłym facetem to możemy mieć lekkie problemy. Albo i niekoniecznie.
Tough little bitch, aren't you?
Nawet nie próbuj.
Just walk away and we'll let you go.
A młody to gdzie jest tak swoją drogą?
I wouldn't, boy. Any closer, your friend might get her head blown off.
Abel.
Good to see you again, Squirt.
Don't!
Dobra, gościu, teraz nie żyjesz. Jak będę miał tylko okazję, dostajesz kulkę w łeb.
Four. Fighters. Both of them. You'll like them.
We're looking for a kid. Runs a community near here.
Marlon.
He's dead.
Well, shit.
This can still work.
How about it? You want to take us back to your school? Help us talk to your friends? It's not like you have many other options. <sighs> Come on, kid. We don't want to be out here all day.
It's not my school. I don't live there.
I find that very hard to believe. Not a lot of kid communes around here.
Ah! Don't! Ah! Let him go!
Dobra, gościu, nie żyjesz.
Sure. If you do like we ask. Otherwise, I'm happy to crack his head open. You ever seen...
Nie obchodzi mnie, jakie będą reperkusje. Jak tylko dostanę okazję, by strzelić mu kulkę w łeb, jego głowa zostanie przerobiona na papkę. I swear to God.
Oh my God. Clementine, it's you? My name is Lily.
Możesz, kurwa, ja pierdolę.
You probably don't remember me.
Lily?
Ta Lily?
I thought you died.
I came close.
What the hell?
Orzesz, kurwa, ja pierdolę.
Not now.
The fuck is this?
I said not now. Lee isn't with you. So he's dead then. I'll never forget him leaving me on the side of the road to die. I don't blame him. I was clearly a threat to the group after I shot that girl.
Carly.
Lee should have left you behind too. Might have lived longer if he did. Same thing will happen to you if you repeat his mistakes. Your little boy there, you'll die protecting him. You may be able to keep this up a while longer, but eventually he'll slow you down. A walker you didn't spot, a bullet you couldn't dodge, a desperate cry for help that brings the herd.
I don't think so. AJ knows how to handle himself.
No, na pewno siebie lepiej zadbać niż my wtedy.
He's got... You and I know that won't be enough.
Fuck, we don't have time for all this.
We've got history.
No, utkaj się tam.
You know her, I know her. Point is, we've got a job to do.
We can help you raise that boy, Clementine, but we need you to do something for us.
What? Help you kidnap a couple more kids?
We don't need a couple. We need all of you.
We'll take you back to the Delta to join our people. We have walls, we have working solar panels, and we grow our own food. All we need from you is to go back to your friends and convince them to come peacefully. No one will be harmed.
I'm not Marlon.
Here's what I'll do. I'll take the little squirt here right now. That way, I'm sure you'll play nice.
Be smart about this, Clementine. It's an us or them kind of world, Clem. If you want to
O, żeż w mordę. <laughs> Czemu to ja muszę o tym decydować? A, dobra. Mamy 3,5 powiedzmy przeciwko dwójce osób. Lily jest raczej bezwzględna, więc... Dobra. Może nie jest bezwzględna, wtedy była w słabym stanie, bo zabiliśmy jej ojca nie tak dawno temu, więc no... Trochę jej się popierdoliło. Więc trudno powiedzieć, czy jest tutaj bezwzględna, czy nie. Dobra, na razie ustalmy, że jest, więc trzymajmy się tej wersji. O Jezus Maria, jakie są szanse, że laska z łukiem, gościu z jakąś pałką od stołu i dwójka dzieciaków bez broni ma jakiekolwiek szanse z tą dwójką, która mają strzelby. Jeden ma dwururkę, a jedna ma strzelbę, chyba myśliwską bodajże, albo snajperkę, nie jestem pewien, czy tam była luneta, czy nie. Jakie mamy szanse? Prawdopodobnie niskie, dosyć małe.
A w ogóle czemu do Lili? Czemu nie do tego kolesia, który trzyma AJ'a? Kurwa, czemu? Jakie... W ogóle mi to nie pomaga, absolutnie w ogóle mi to nie pomaga. Jaka byłaby najsensowniejsza opcja? Jak każemy jej uciekać, dostajemy pewnie kolbą przez łeb i tyle w temacie było. Albo nas zostawią w lesie, zabiorą AJ'a na zasadzie takiej domyśl się, co masz zrobić. Albo nas po prostu zabiorą. Albo w ogóle i oni będą mieli przewalone. Jeśli każemy im uciekać, też mogą mieć przewalone, no nie oszukujmy się. No jeśli jest skrypt zaprogramowany, że mielibyśmy we czwórkę trafić do paki, czy do kogo, czy gdzie absolutniekolwiek, to i tak trafimy we czwórkę do paki. A, dobra, pomyślmy. Jaka jest najsensowniejsza opcja w takiej sytuacji? Oj, będę tego żałował. Oj, kurwa, będę tego żałował. Ale się tutaj zacznie rozpierdol dziać. To się źle skończy.
Your little one won't pick them.
Wal!
Shoot! AJ! Come on!
Okej, dobra. Młodego na ręce i spierdalamy! Pytanie, czy ja byłbym w stanie go wziąć na ręce w sumie. Dziubdziusiem to on już nie jest, zdecydowanie. On jest prawie w połowie mojego ciała, jeśli chodzi o wysokość, więc no... Pewnie też swoje troszeczkę waży. Więc może być problem. Op! A w ogóle to gdzie ja go zgubiłem z oczu, przepraszam bardzo. To mi się absolutnie... Aha, dobra, jest przede mną, dobra, dobra, nieważne, jest git, jest spoko.
Oh, shit.
A możemy ich tak w pułapkę wmanewrować? Dobra, niekoniecznie taką pułapkę. Kurna, już liczyłem, że go dziabnie.
I think we lost him.
No masz! Dobra, problem jest taki, że może i zgubiliśmy tamtą dwójkę, chociaż śmiem powątpiewać, to jeszcze, kurna, zgubiliśmy też gdzieś po drodze AJ'a.
I w ogóle mam wrażenie, że sami też się gdzieś zgubiliśmy. Kurwa, postrzelili gnoja. Dobra. Już, już po nich. Dobra, Lili, w dupie to mam, czy my się jakkolwiek dogadywaliśmy, czy nie. Jesteś odpowiedzialny za postrzelenie, jesteś odpowiedzialny za postrzelenie AJ'a. Oboje jesteście trupami. Oboje, kurna, nie żyjecie. Przepraszam bardzo, ale co to kurwa miało być? Kliknąłem, żeby oszołomić, halo. Miała być gleba. Dobra, gdzie są jakieś inne truposze? Dobra, na ziemię! I nie wstawać, dziękuję. Gdzie jest drugi? Tu jest drugi. No dobra, sytuacja jest zdecydowanie niezbyt kolorowa. Ale jedno moje pytanie brzmi, takie bardzo ważne. Gdzie kurna jest AJ? Bo ja go troszeczkę zgubiłem w chwili obecnej i mi się to absolutnie nie podoba. A, dobra, tam sobie siedzi. Dobra, Clem, szybka odwrótka, szybka odwrótka. Dobra, zróbmy tak. Ten na glebę. Temu kosik w łeb. I temu też kosik w łeb od razu. Młody, nie zamykajmy tu tylko oczu teraz. Ile was tu kurna jeszcze będzie? Halo?
No.
O!
Too loud.
Okej. Które to takie bystre? Louis? Coś mi się tak wydawało, że ten zombiak jest jakiś taki dziwnie szybki.
Follow.
Bo to Louis, prawda? A może nie Louis? Nie jestem w chwili obecnej absolutnie pewien. Kiedy on miałby w sumie czas, żeby się tak ubrać? To jakiś inny koleś? Jakiś, nie wiem, survivalowiec?
There.
Dobra, to chyba nie jest Louis. Więc jakiś taki bardziej Azjata?
Get the shrapnel out.
Me?
I'll keep him still.
Dobra, w obecnej chwili nie mam absolutnie zielonego pojęcia, kto to może być, ale to sobie nie ma teraz żadnego znaczenia. Trzeba się pobawić w operację. Tylko bez bzyczenia mi tutaj, młody. Dobra, teraz też w ogóle najważniejsze pytanie. Kto w pierwszej kolejności zasługuje na to, żeby zostać odstrzelonym? Koleś, którego imienia w sumie albo nie znam, albo nie pamiętam? Czy Lili?
Trying not to be loud.
It's okay, AJ. Just breathe.
Put your hands there. Stop the bleeding.
Mam wrażenie, że bardzo chętnie odstrzelę obojga.
It's okay, AJ. He's just gonna patch you up.
Oh.
Ale taśmą klejącą?
It's enough. For now.
Myślałem, że go będzie przypalał tą pochodnią.
Whoa, whoa. Easy, easy.
W ogóle who the fuck are ya?
My gun.
We lost it, buddy.
Louis got shot.
I saw.
They saved us.
Yeah, they did.
It sucks.
Oh boy. Kim w ogóle jest ten koleś, jak swoją drogą, przepraszam bardzo. Nie wiem, takich... Wiem, że to stereotyp i w ogóle wale, ale no... Gościu ma takie lekko skośne oczy, więc to jakiś Azjata jest? Jakaś postać, którą też znamy, czy...
Didn't mean to endanger you. The walkers were sent to help you.
You sent the walkers?
Was part of a group. Call themselves Whisperers. They've learned to live in herds, among walkers, move among them, sometimes guide them.
Why are you alone, if you were part of a group?
They attacked a community, saw the carnage. Didn't want to be part of it.
Oh.
Does it hurt?
Hungry.
Eat. Both of you.
Dobra, no chyba nie jesteśmy w sytuacji, żeby wybrzydzać obecnie.
Thank you. Do you have a name?
<laughs> Chyba jadalne.
Been a while.
Since.
I've said it. James.
Dobra, nie znam typa.
Why did you help us, James?
Myślę, że to będzie jakaś znana postać.
The people who attacked you.
Ewentualnie to z serialu, którego jeszcze nie poznałem.
I know they steal kids. They took two last year.
A common practice for them. They're at war up north. Their entire community against another. It's why they take people. To make them fight. Train them. Use them. You would join their war.
That's horrible.
Teraz to, czy to znaczy, że te siostry jeszcze żyją?
That's why I helped you.
Czy jeśli nie spełniasz warunków, to po prostu zostajesz odstrzelony?
Clem?
Wait. Throw it. Distract him. Works just as well, and nobody gets hurt. Not us. Not him.
Dobra, gościu nam pomógł, jesteśmy mu winni. Jesteśmy jego dłużnikami, więc jeśli chce, żeby ten zombiak przeżył, okej, spoko, niech będzie. Na razie chcę być z kim mogę w porządku. Poza Lili. Lili dostaje kulkę w łeb. I ten koleś też dostaje kulkę w łeb. Mamy na pewno dwie osoby do odwalenia w tej grze.
Safe.
It was difficult to send the herd in to save you. I didn't want them to die.
Oni i tak są już trupami, zacznijmy od tego. Im to raczej już bez różnicy, czy przeżyją, czy nie przeżyją.
So, James, do you just hang around in the woods, saving random people?
After I left my group, I wandered. First time alone, ever. Saw war everywhere. First against walkers, then against each other. Hoped it would be better here.
Where are you from?
Oj, długa historia.
Or somewhere far away?
Georgia.
Long way from home.
It feels like forever ago.
O, parę ładnych lat na pewno.
Us.
No w takim miejscu to myślę, że parę ładnych lat równie dobrze i tysiąclecia mogą być. Z perspektywy niektórych osób.
So, where are you from?
Washington.
The city or the state?
The city. Dad ran a food truck. I helped.
Dobra, mam wrażenie, że mamy kolejnego do odstrzału.
Got a fever.
His wound will need proper cleaning and medicine.
W sensie...
If you're lucky enough to have any.
Ja go zaczynam lubić, Clem go po tym uśmiechu sądzę, że też zaczyna go lubić, no to myślę, że on już jest do odstrzelenia. <laughs> On już nie żyje.
Protect you, isn't it? To get to that school. They'll destroy whatever they find. Bring more guns, more fighters. Take everyone inside.
They won't be able to fight them off.
You need medicine. You have to go back, or you'll lose him.
I'll go back. Convince them to help AJ. They'll take us back once they see him. They wouldn't turn AJ away.
You hope?
Mam wrażenie, że chyba jednak nie.
I'll help you get back. Past the walkers. A few more hours and we'll go.
Czy mamy kilka godzin?
I want you to sleep.
I'll stay awake. You don't have to.
Gościu, ty w ogóle sypiasz?
Sleep. I'll keep watch.
Dobra, ona i tak odpada, więc...
Okay, I will.
Myślę, że jakbym został na czatach, to i tak bym odpadł w parę chwil.
Don't need it. Not tonight. Rest well.
Good night.
No to się kurna porobiło.
Good night.
Będzie grubo, zdecydowanie. Bez walki się nie obejdzie. Pytanie brzmi, czy walka z tymi kolesiami się rozejdzie na cały sezon, czy tylko na ten epizod to będzie jakoś skupione?
Is he awake?
Yeah, he's so hot.
No cóż, pożyjemy, zobaczymy.
I can carry. You're exhausted.
No, I've got him.
No nie wiem, tak sądzę, patrząc po tobie, mam wrażenie, że nie bardzo. Nie, Boże, oby nas tylko kurwa przyjęli, o kurwa. No, mamy troszeczkę przepierdolone w chwili obecnej. I to tak dosyć potężnie.
Hurts.
Hang on, we're almost there.
Walker! Violet! Louis! They came back!
Gościu, może chce się do nas w ogóle przyłączyć tak swoją drogą?
You left him alone, right?
Pomoc się przyda.
Stay with us.
Z naszych wrogów lepiej. Na pewno byłbyś przydatny.
Not ready.
Okej, dobra, rozumiem, że nie. To powodzenia w byciu szwendaczem, czy cokolwiek. Good luck, have fun, baw się dobrze. Zaproś się na domówkę na kolejnym ognisku.
Carrying you. We'll be inside soon. Rest now.
Shit. Is he...
Jeszcze żyje.
He was shot. He's got a fever.
Come on, let's get him inside.
<sighs> I can't.
It's okay, buddy. I got you.
Dobra, przynajmniej nam pozwolili wejść z powrotem, także no... Jest całkiem nieźle, względnie.
Let me see. I have what I need upstairs. Come on.
We got the shrapnel out of him.
We?
It's a <sighs> long story.
Ciekawe, jak zareagują na wieść, że jakiś gościu sobie chodzi po lasach w stroju szwendacza.
He's running a fever. Body's trying to fight infection, poor little guy.
Ruby and Louis will take care of him. You come with me. We can talk in the office. Clem?
Shh. You just try to rest, okay? We're gonna fix you right up.
Clem!
Spoko, żyję, żyję, nic mi nie jest, jestem obok, wyluzuj młody. Będzie dobrze.
AJ, listen to Ruby, okay? She'll look after you. Come on. What do we do when we're scared?
I nie gryź.
When fear starts to get the upper hand, we push.
We push through it. We don't let it take over. I'm good now.
Czemu ja mam wrażenie, że znowu dałem mu taką radę, która sprawi, że <laughs> będzie jeszcze gorzej niż w poprzednim epizodzie?
Clementine, please. We need to talk.
Mam nadzieję, że nie nauczyłem go znowu jakiejś głupoty, która mnie ugryzie w dupę za chwilę. Albo za 2 godziny.